Pałacyk Michla specjalnie dla Wojtka, naszego kolegi powstańca, batalionu Parasol.
A potem Dorotę.
Kochani, śpiewajcie z nami. Niestety nawet dostałam tylko na jedną zwrotkę pozwolenie, ale zaśpiewamy całość, dobrze? Poma- pomożecie? Jesteście cudowni.
Pałacyk Michla, Żytnia, Wola, bronią jej chłopcy od parasola. Choć tygrysy mają wisy, to warszawiaki fajne chłopaki są. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, ten swój młody duch, pracując za dwóch. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, ten swój młody duch jak stal. Każdy chłopaczek chce być ranny, sanitariuszki, morowe panny. A gdy cię kula trafi jaka, poprosisz pannę, da ci buziaka. Hej! Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, ten swój młody duch, pracując za dwóch. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, ten swój młody duch jak stal. Wiara się bije, wiara śpiewa, szkopy się złoszczą, krew ich zalewa. Różnych sposobów się inają, co chwilę szafę nam posuwają. Hej! Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, ten swój młody duch, pracując za dwóch.
Hej!
Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, ten swój młody duch jak stal.
Praskie Małmazyje, kochani, dziękujemy Wam bardzo, że byliście tyle godzin z nami. Jesteście najcudowniejszą publicznością, jaka mogłaby nas spotkać. Kocham Was bardzo całym sercem.
Jeszcze raz dziękujemy. To były Praskie Małmazyje pod dyrekcją artystyczną Doroty Czajkowskiej. Niestety nie jesteśmy w stanie.